Sprawdźmy, jak dobrze znasz słynne firmowe logo. Usunąłem z nich nazwy. Ile z nich uda ci się rozpoznać? Zacznijmy od czegoś prostego. Na pewno masz to na swoim telefonie. Co to takiego? To oczywiście Instagram, czwarta najpopularniejsza platforma mediów społecznościowych na świecie. Korzysta z niej ponad miliard aktywnych użytkowników. I kolejny obrazek. Założę się, że od razu przywołał wspomnienia z dzieciństwa. Co to za zamek? Choć nie jest to najnowsze logo, to z pewnością je rozpoznałeś. To Walt Disney. A kojarzysz może, do kogo należy ten znaczek? Oczywiście, że do Batmana, którego superbohatera lubisz najbardziej? Na pewno już gdzieś widziałeś to logo. Co to takiego? To Tesla. Tylko dwa kółka, ale pewnie już się domyślasz, gdzie się znajdują. Może też jesteś ich właścicielem? To Mastercard. A to, kojarzysz to logo? Zapalony gracz od razu by je rozpoznał. To Xbox. Idziemy dalej. Co to za znaczek? To Toyota, popularna japońska marka samochodów. Oglądasz jeszcze czasem telewizję? Jeśli tak, to nie będziesz mieć problemu, żeby odgadnąć, co to za logo. To kanał Cartoon Network. A co to takiego? Uparłem się dzisiaj na japońskie samochody. To Mitsubishi. Dobra, darujmy już sobie auta. Co to za firma? To logo Chanel. Nawiasem mówiąc, Chanel tak naprawdę miała na imię Gabrielle, a Coco to przezwisko z dzieciństwa. Widząc to logo, od razu wiadomo, że kolejne 2 godziny zapowiadają się bardzo ciekawie. Co to takiego? Oczywiście to logo wytwórni Warner Bros. Mają na koncie mnóstwo świetnych filmów. Wygląda znajomo, ale co to takiego? To Sprite, to piąty najlepiej sprzedający się napój na rynku. Ten symbol może sprawić ci nieco więcej trudności, więc dam ci podpowiedź. To też napój.
Masz rację, to Dr. Pepper. Jest to szósty najlepiej sprzedający się napój tuż za Sprite'em. I kolejny pomysł na miłe spędzenie wieczoru. Co to za firma? To wytwórnia filmowa DreamWorks. A co powiesz o tym fioletowym logo? To Yahoo! Chyba nie ma na świecie osoby, która nie rozpoznałaby tego logo. To logo Hogwartu, Szkoły Magii i Czarodziejstwa z uniwersum Harry'ego Pottera. Wróćmy do naszego niemagicznego świata. Co to za firma? To Amazon. Ciekawostka, firma powstała w 1995 roku jako garażowa księgarnia. Czy domyślasz się, co to? To logo PlayStation. A kojarzysz to logo? Powinieneś, to Monopoly. Z jakiegoś powodu gra doczekała się 1000 różnych wydań. A co to za piosenka? Zapytaj Shazama. Nawet jeśli nie grywasz w gry, to pewnie rozpoznajesz ten symbol. To logo The Sims, komputerowej gry symulacyjnej. Prawdziwy hit z początku XXI wieku. To nowe logo, ale pewnie już je widziałeś. To Meta, nowa nazwa dla spółki Facebook. Firma posiada też Instagram i WhatsAppa. Nie jest aż tak popularna jak Facebook, ale być może kojarzysz tę aplikację. Zawsze możesz zapytać kogoś młodszego. To komunikator Discord. Początkowo był używany przez graczy, ale dziś coraz więcej użytkowników tworzy w nim swoje grupy. Okej, a co to za obrazek? Tak, znowu samochód, tym razem to Ferrari. Poznajesz ten symbol? Do kogo należy? To znaczek Wonder Woman. Każdy podróżnik bardzo dobrze kojarzy ten obrazek.
To Airbnb, serwis internetowy umożliwiający wynajem lokali. Dziś nie jest już tak popularny, ale i tak każdy kojarzy jego logo. To Discovery Channel. Kolejna zagadka. Do najprostszych nie należy, ale pewnie już się domyślasz, co to. To Walmart. Co oznaczają te dwie litery? To Baskin Robbins, znana na świecie marka lodów. A to od razu można poznać, nawet bez napisów. Co to takiego? To Doritos. To nie takie proste. Dam ci podpowiedź. Ma to coś wspólnego z ubraniami. To Jack Wolfskin, niemiecki producent wysokiej jakości odzieży outdoorowej. Może nie rzuca się bardzo w oczy, ale z pewnością widziałeś to logo miliony razy. To Nestle. Jeśli jesteś szczęśliwym posiadaczem jednego z nich, to z pewnością cenisz sobie luksusy. To Rolex, marka szwajcarskich zegarków. Rozpoznajesz to logo? To Tommy Hilfiger, amerykańska marka odzieżowa. A co powiesz na to? Wydaje się trudne, ale pewnie znasz odpowiedź. To Nintendo Switch. A co oznacza ta litera O? To symbol Opery, przeglądarki internetowej. A co to za panda? To WWF, czyli Światowy Fundusz na Rzecz Przyrody, międzynarodowa organizacja pozarządowa zajmująca się ochroną dzikiej przyrody. Każdy podróżnik z pewnością kojarzy to logo. To Toblerone, zwana przez wielu lotniskową czekoladą. A co to za firma? To logo Światowej Organizacji Zdrowia.